Jak myślisz, kogo Grzegorz Braun ma tutaj na myśli? Przed kim ostrzega?
Bójmy się małych sukinsynów, którzy nam wbiją nóż w plecy, kiedy się tego będziemy najmniej spodziewali. Bójmy się miłych na co dzień wesołków, którzy po prostu nas zawiodą i zdradzą. No bo będą głosowali tak jak większość demokratyczna, tak jak poprawność polityczna, tak jak mądrość danego etapu. Nie bójmy się mega potworów, czarnych charakterów, bo w ich przypadku przynajmniej wiemy od razu, z kim mamy do czynienia. Bójmy się małych, chciwych sukinsynów, którzy gotowi są zrobić wszystko, sprzedać wszystko po to, żeby mieć złudne przeświadczenie, że to oni posiedli pierścień władzy.
No bo wiecie, w ustach człowieka, który zdaje się być kulturalny, użycie słowa sukinsyn, no to jest coś, co bardzo mocno ma zwrócić uwagę, że to jest ważne. Pytanie, co Grzegorz Braun wie, a czego nam nie mówi? Ja się domyślam i ujawniam to w tych dwóch materiałach z analizą wyników pierwszej tury wyborów prezydenckich. Znajdziesz je na moim kanale YouTube wideoprezentacje. Trzeba wejść na stronę główną, zajrzeć do zakładki wideo i to będą jedne z ostatnich materiałów. Tytuł tego pierwszego to Braun zaorał, Hołownia płacze, Trzaskowski ma problem. Tytuł tego drugiego to Trzaskowski już prosi o poparcie ludzi, których obrażał. Zapraszam cię. I taka podpowiedź, to nie chodzi o Dej Zełenskiego. To chodzi o niskopiennego człowieka, który wydaje się być taki fajny, a lubi wbijać noże w plecy. YouTube wideoprezentację zapraszam.